Siema widzu, z tej strony Zetdoy, to następny odcinek naszego Road to Glory. Dzisiaj, jeśli chodzi o Sorare, to za dużo się nie działo. Także taki będzie odcinek króciutki, ale za to mamy wyniki giveawaya naszego z filmu z poprzedniego wtorku. Także nie przedłużając, po prostu wylosujemy sobie zwycięzcę. Oby to nie był ja. O, Rafał P., mój ulubiony piłkarz to Lukaku. Także Rafał P. tutaj wygrał. Ja do niego napiszę po nagraniu odcinka. Jeśli chodzi o nick na Sorare, także wtedy wyślę mu kartę i w następnym odcinku pokażę wam, że wysłałem mu tę kartę. Także Rafał P. wygrał sobie nasz giveaway. Tyle, jeśli chodzi o giveaway. Następny myślę, że będzie na 100 subskrypcji, także od razu dziękuję za wyświetlenia, subskrypcje, łapki w górę i wszystko, co związane z promowaniem kanału. I przejdźmy do poprzedniego Game Weeka, no bo trochę nam się nie poszczęściło. A to jeszcze jest obecny Game Week, także seria spoko wyszło. Osimhen 2 gole. Fajny meczyk. No, dominacja Napoli. Tutaj Kwicza gol, asysta, gol z karnego. Też ładnie zagrał. No i Hojlund nie dowiózł. Później Wania, czyste konto, jeszcze dostał last man tackle. Nie widziałem tego akurat. I no Romagnoli nie dowiózł, tylko 32 punkty przeciwko Hellasowi. No tak, tak jest zawsze, jak ja wezmę jakiegoś zawodnika. O, tu La Liga, 5600 miejsce. Nawet spoko wyszło. Dimitrievski, tak jak mówiłem, to jest pik za 40 punktów, to był niesamowity. Pedri 65 punktów z all score'a tylko. Jules Koundé 60 punktów, też bardzo ładnie. No i przyszedł Brais Mendes, to sobie wchodzi z ławki na drugą połowę. Real Sociedad przegrywa z Valladolid, daj spokój. Sorloth nie wiem, co robi. Odkąd go wziąłem, to gola nie strzelił. No nie wiem, no tragedia, tragedia. Możemy sobie zobaczyć tu ostatnie wyniki Sorlotha. No, o, tu go piknąłem, tu nie strzelił, no ale to z Realem mecz na wyjeździe, to wybaczam. No to oczywiście 90 minut zagrał, nie strzelił. Brais Mendes tak samo. Odkąd go wziąłem, już wam pokazuję. Też go wziąłem na mecz z Realem, no to jestem w stanie mu wybaczyć ten słabszy wynik. Ale patrzcie, o. O kurde. Ty, wymieniamy go za chwilę chyba. <laughs> First Liga Amateur średnio, Van de Buben z golem. Świetny all score, no przekot, tak jak mówiłem. Fofana bardzo słaby mecz, tylko 43 punkty przeciwko Clermont Foot, gdzie wygrali 2-0. Tragedia. Toko Ekambi, fajny all score w przegranym meczu 3-1.
Trofea, no 3-1 dostali, także no tu nie dało się praktycznie zdobyć dobrego wyniku. No i Donnarumma 2-1 wygrany mecz. Za dużo do roboty nie miał. 4 save'y tylko. Także na średnio tutaj nie było zbytnio szans na nagrodę Premier League. Oczywiście Newcastle traci gola, Pope nic nie robi w bramce, jak go wybrałem. Schär, jeśli chodzi o defensywę Newcastle, najgorszy występ. Ale przynajmniej Saka, fajny all-around score w przegranym meczu 1-0 z Evertonem, oglądałem mecz. No i rzeczywiście Saka z przodu robił fajną robotę. Rashford z golem. No i Eddie bez bramki, no bo przegrali 1-0. W Bundeslidze Kimmich z czerwoną kartką, także na następny tydzień pomocnika musimy sobie znaleźć. Przegrana 1-0 Bayeru z Augsburgiem, no to jestem trochę w szoku. Wirtz z ławki w ogóle wszedł. Diaby zagrał ile cały mecz i zdobył prawie tyle punktów co Wirtz. Angelino przegrana 5-2, przynajmniej asystę miał, <laughs> minus 20 punktów. <laughs> Także tutaj 60 punktów. No i Schwabe, tak jak mówiłem, czyste konto przeciwko Lipskowi. Fajny występ. No i co? Wszystkie te składy limitowane to tragedia. Tutaj w ogóle dajcie spokój. Nie ma o czym gadać. To nawet nie gadamy o tym. Nadchodzący Game Week to też w ogóle nie mamy żadnej drużyny. Nikt nie gra z naszych piłkarzy, także tutaj w ogóle jest GG. GG. Ale na nadchodzący Game Week po tym, czyli ten jest midweek na Game Week weekendowy. No, możemy sobie wymienić w sumie, zobaczyć tu w tej La Lidze Braisa Mendeza wyrzucić. Chociaż czy chcemy przeciwko Espanyolowi? No nie wiem. Damy mu jeszcze jedną szansę, zobaczymy. Na pewno chciałem wymienić kogoś w Bundeslidze? Nie. A, już wymieniłem. No także te składy mamy nawet spoko. Tu w Bundeslidze nie wiem, czy wygramy. Tu jest fajny matchup, to na pewno tutaj skorzystamy z tego stacku. Ty wylatujesz, kolego. Czyli to mamy Floriana, Diabiego, no i Sebastian Haller. No spoko matchupy, tu Hoffenheim. Tragiczny Hoffenheim jest. Schalke też jest słabe. No i Haller przeciwko Werderowi też tam może coś strzelić. Diaby kapitan. I tak by wyglądał nasz skład Bundesligi. Liga francuska chyba wygląda spoko. Wymieniłem Mbappe na Mbappe i kogoś. Kogo jeszcze wymieniłem? Mbappe i Ekambiego.
Mbappe i Ekambiego wymieniłem i mamy wtedy Donnarummę dosyć ciężki matchup przeciwko Monaco na wyjeździe. No ale Kostil raczej nie zagra, ale jeżeli będzie grał, to go wybiorę. Nikolajsen przeciwko Reims, ciężki matchup, no ale Van de Boomen to jest kocik. A Nikolajsen przeciwko Reims, które przegrało z Lille, no zobaczymy. Ja tam lubię Toulouse. No i Staczek z Lyonu przeciwko Lens, który ostatnio tak sobie średnio radzi. Lacazette, Cherki. Także tutaj mamy taki składzik będzie na nadchodzący Game Week weekendowy. W La Lidze znowu się zapowiada fajnie, no bo tu wyjazd do Espanyolu. Barcelona przeciwko Villarrealowi, który przegrywał z Elche 3-1. Czerwona kartka chyba tam w ogóle była po stronie Villarrealu, nie jestem pewien, mogę coś ściemniać. No i Dmitrevski przeciwko Getafe. Także tu mamy fajny składzik. Zobaczymy, czy ten Mendes, czy Braiza wymienię, czy nie. No zobaczymy, jak to będzie. Dałbym mu szansę, ja bym mu dał szansę. Liga angielska chyba też spoko matchupy. No tutaj wyjazd do Bournemouth, no z wisienkami, jak sobie nie poradzą chłopaki, to ja nie wiem. Tutaj u siebie przeciwko Brentfordowi, Sakas i Eddie Nketiah. No i wyjazd przeciwko Leeds, to też tutaj Rashford szansa na gola, asystę jest dosyć spora, także no tu kolejny raz ten skład wygląda spoko. I Serie A, zobaczmy sobie. Musso, no tutaj wolę Musso przeciwko Lazio niż chociaż Torino z Milanem, Milan, nie wiem, zobaczymy. Ale Musso sporo interwencji ma. No tutaj, no wolę Udogiego przeciwko Sassuolo u siebie. No i Kwicza i Osimhen przeciwko Cremonese, no i Højlund przeciwko Lazio, no to żeby tutaj Romagnoli się z nim nie, jakby nie kłóciło się, to wziąłem. No właśnie tu seria wygląda średnio, według mnie, nasze najsłabszy skład, także zobaczymy, jak to będzie. Jakieś składy limitowane może poskładamy, no na pewno, bo mamy przecież grającego bramkarza, także gdzieś tu będzie? Nie, jeszcze nie można. No, także tyle, jeśli chodzi o futbol, żadnych nagród nie ma, możemy przejść do NBA. W NBA też się nic nie udało wygrać, bo Doncic nie grał, Embiid, no jest taki średni występ, 58 punktów, Naz Reid, liczyłem, że Gobert nie będzie grał, grał jednak Gobert, także no Naz Reid za dużo punktów nie zdobył, Brandman fajnie, 35 punktów z jednego meczu i Porzingis też spoko. Tu w Underdogu udało się wygrać tier 1, tutaj tier 2. No i tu w Limited Contenderze nic, no bo Kennard nie grał.
Także no cóż, nasze nagrody za ten tydzień, jakie to były? A, AD i DeRozan, bardzo fajne nagrody. Także tu mamy AD i DeRozana. Jeśli chodzi o obecny Game Week, zaczął się ok, no Giannis tylko 44 punkty. Naprawdę przeciwko Portland bez Nurkicia liczyłem na dużo więcej. No ale 6 turnoverów, tylko 24 punkty na sporo zbiórek, ale no cóż, Cedi liczyłem, że dłużej pogra przeciwko Wizards, ale grała ławka, może przeciwko Pistons pogra, wiecie, trade deadline się zbliża. Branman fajnie, 30 punktów przeciwko komu? Chicago Bulls. No 28, ale wiecie, no mamy ten procentowy bonus, 15 punktów, 5 zbiórek, 4 asysty, tylko jeden turnover, 3 razy za 3 rzucone. Tatum też spoko, wrzuciłem tutaj Tatuma, no bo Brown był kontuzjowany, czy tam wykluczony z tego meczu. Zobaczymy, czy będzie grał przeciwko Sixersom. A może nawet jak będzie grał, to Tatum jeszcze lepszy wynik zrobi, zobaczymy. LaVine tylko 30 punktów, ale nie boję się o niego, bo ma jeszcze dwa mecze. No tutaj nie wiem, jak wypadnie przeciwko Grizzlies, ale na pewno przeciwko Netsom może być spoko. Podobnie jak DeRozan wypadł, tutaj widzicie skład nasz weteranów, to jest contender, no Kispert zawiódł, TT Washington może w następnym meczu pogra więcej. Williams też liczyłem, że lepiej wypadnie, jak ten Brown wyleciał. No ale cóż, nie można już wszystkiego. Limited Contender, mamy naszą nową nagrodę. Jalen Williams, no taki standardowy występ z jego strony, chociaż tu chyba miał sporo, o 3 steale, jeden blok. Monte Morris też fajny mecz, oglądałem przeciwko Cleveland, no ale tam od początku było 20 punktów przewagi praktycznie, także Monte przesiedział chyba całą czwartą kwartę, w ogóle grała ławka, także średnio, zobaczymy przeciwko Hornetsom, jak będzie. Luke Kennard 8 punktów, no jak ma L10 równe 10, no to 8 punktów jest ok, zobaczymy, jak przeciwko Mavsom. Bruce Brown dwa mecze ma, jeszcze Lyles fajnie, 23 punkty. Zobaczymy drugi mecz, ale raczej więcej nie zdobędzie niż to, także tu no może się coś uda wygrać, to jest taki skład treningowy. Także to jest nasz live skład. Zobaczymy, no zaczęło się spoko. Zach LaVine duży ma upside na pewno przez te dwa mecze jeszcze. Branman raczej nie przeskoczy, Tatum raczej nie przeskoczy i Giannis, no zobaczymy przeciwko Lakersom, jak będzie grał AD LeBron. Ciężko, ciężko. Nie wiem, czy przeskoczy. No i co? I Kyrie Irving wymieniony do Dallas Mavericks za tam jakiegoś picka w 2029. Dinwiddie chyba i Finney Smith poszli do Netsów. Zobaczymy, jak to będzie. Jak sobie poradzi Luka Doncic z taką gwiazdą obok siebie jak Kyrie.
Czy w ogóle Curry zadebiutuje dzisiaj? Bo chyba dzisiaj grają Dallas Mavericks. Zobaczmy. O, Timberwolves. Nie, nie. No nie znajdziemy. Wpiszmy sobie Doncic. Doncic, z kim grają? Overview. O, przeciwko Clippersom grają jutro. Także zobaczymy, czy zadebiutuje. Nie wydaje mi się. Ale zobaczymy, jak to będzie działało z Donciciem. Czy Doncicia wyniki jakby spadną przez to? Bo jak widzicie, no tu chłopak szalał. Ale teraz jak ma Curry'ego obok siebie, trochę te obowiązki ofensywne spadają z niego. Zobaczymy. Liczę, że tak spadnie to L10 do jakichś 40 i potencjał na 65 dalej będzie, także to by było bardzo miłe. I co? Przejdźmy sobie do inwestycji, czy tam zakupów na koncie, jakie dokonałem. No i co? Ostatnio na koncie tam dużych zakupów nie było, trochę tradowałem. Jak widzicie, no tu Sainza kupiłem, ale słaby mecz zagrał. Ale tak może się sprzeda z lekkim profitem. Dalej inwestowałem tutaj, to już widzieliście te inwestycje wszystkie. Głównie czekamy, aż na przykład któryś z naszych zawodników, w których zainwestowaliśmy, zagra albo podpisze kontrakt, tak dalej, tak dalej. Solankę kupiłem Dominika, który ma wrócić za tydzień, chyba za tydzień czy coś takiego. Także miło by było, bo on naprawdę, no, dobrze sobie radzi w tym Bournemouth, także czekamy, jak to będzie. No to tych kupiłem na trade. No i ja to inwestuję bardzo w tego Boatenga, ale no moim zdaniem jak tylko pójdzie plotka, że podpisał kontrakt z kimś czy coś, to naprawdę może spoko wzrosnąć jego cena. O, kupujmy sobie następnego. No nie mogę się oprzeć, naprawdę. Jak widzę wystawionego go za 0,005 czy 4, to też się nie mogę oprzeć. Możemy sobie wejść na przykład sprawdzić, ile w piku kosztował Emmanuel Boa. No widzicie, last week to jest tylko Zetdoy, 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 Zetdoy. <laughs> Także no co? Tutaj jakieś stare karty. Także to tylko ja go kupuję, 12 kart już mamy jego, taki mała kolekcja. O, kiedyś nim tradowałem nawet. Jak widzicie, w piku może podskoczyć nawet do 30. Także to była miła inwestycja, no bo kupowaliśmy go za średnio 0,005, to jest 0,0025. Szybko na kalkulatorku. 0,0025 na jednej karcie razy 12, 0,03 Ethereum kurs.
Tu zmieniamy na euro. 46 euro profitu. Także miło by było, gdyby podpisał kontrakt. Możemy sobie zobaczyć. Emmanuel Boateng. Ciekawe, czy go znajdziemy. To jest on. Tak, jeszcze nie ma klubu. Ale liczę, że ktoś go podpisze. Także to chyba tyle w tym odcinku. Muszę pamiętać, żeby napisać do zwycięzcy. I co? Widzimy się w piątek przed Game Weekiem weekendowym. Dzięki za oglądanie i siema.